Co stosować przy zaburzeniach mikrofibry jelitowej? Zapewne chodzi o mikroflorę jelitową, zatem przytoczmy badanie. Osoby badane poddano kuracji trzydziestodniowej, natomiast zarówno przed, jak i po niej wszystkim zbadano kał w sposób mikrobiologiczny. Efektem kuracji było ogólne obniżenie liczby bakterii aż o sześćdziesiąt trzy i jedną dziesiątą procent, w tym pałeczek coli o trzydzieści cztery i pół procent oraz drobnoustrojów hemolitycznych aż o pięćdziesiąt procent, podczas gdy liczba bakterii probiotycznych pałeczek Bifidobacterium wzrosła w przewodzie pokarmowym aż o sto siedem i siedem dziesiątych procent. Dla porównania, w grupie leczonej farmakologicznie efekt podniesienia liczby pałeczek Bifidobacterium uzyskano wzrost jedynie na poziomie piętnastu i ośmiu dziesiątych procent. W badaniu wzięły udział zarówno kobiety, jak i mężczyźni z dysbakteriozą jelit. Jest to stan prawie całkowitego braku bakterii probiotycznych w jelitach. Produktami, które tak spektakularnie wpłynęły na przewód pokarmowy, zarówno degradując, mm, bakterie, jak i odbudowywując florę przewodu pokarmowego, był propolis oraz pyłek pszczeli.